Hello.
Cześć Pepsi, co robisz? Pepsi?
Parę, czemu jestem czerwony?
Jak to czerwony? Jesteś w drużynie Pepsi.
A.
<coughs> Sorry widzowie, ja jestem chora. <coughs> Ale skoro dzisiaj jest Boże Narodzenie, wie, to dzisiaj taki świąteczny odcinek przecież. Przecież ja bym was tak nie zostawiła. Pepsi, biorę cię. Okej, chodź Pepsi.
Mhm, idziemy.
Idziemy Pepsi. Chodź Pepsi. Idziemy. <coughs> Idziemy. Okej, to i to. Ja na ciebie będę tam czekać, Pepsi. Pepsi. Chodź tutaj. Pepsi. Ty, oto Pepsi, ty, ty Pepsi. Dobra. Nie. <coughs> Chodź jeszcze raz, Pepsi. Ja tak chodzę. Tyn, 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 tyn. Czekam na ciebie tutaj, Pepsi. <coughs> Kurczę. O, przeskoczyłam.
Mhm.
Widziałeś to, Pepsi?
Mhm.
A czemu ty nic nie mówisz, Pepsi?
Co?
Czemu ty nic nie mówisz?
Się skupiam na grze.
A ja też. Aha, to nie moja strona, to jest moja strona. <coughs> Dobra, czekam teraz tutaj na ciebie. Bum. Bum. Okej, Pepsi, to zaczynamy iść tam. Tam dalej. <coughs> Tak, tam.
Tutaj?
Tam idziemy. Tu, o tam. Na samą górę.
No. Tutaj chyba trzeba. No, coś takiego.
Aha. No ona mi zabiera. Dobra, skoczę po tym. <coughs> Tata, skacz na tabliczkę.
O. Tak.
Wtedy to skoczysz.
Mhm.
Ja tam nie mogę, ale ja mogę tu. Już doskoczyłam. Już idę. Przyszłam. Tylko żeby nie spać. Nie! Kupuję odrodzenie. Za dwadzieścia dziewięć?
Opo- opłaca się?
Nie. Chyba nie. No dobra, nie chcę marnować Robuxów. Dobra, chodź. Pepsunio. Pepsi. Mów do mnie kola. Znowu spadłem.
O.
Dobra, idziemy, moja Pepsi. Ja mam świąteczną koszulkę. No bo są dzisiaj święta Bożego Narodzenia.
Mhm.
Vlogmas. Przeskoczyłam. Czekam na ciebie u góry, Pepsi, okej?
Okej.
Zacięłam się. O kurczę. Spadłam. Okej, idziemy. Ja to sama przeskoczę. Ui! Przeskoczyłam.
Mhm.
Ja skaczę jak kangur.
A, to jest spadło.
Czekam na ciebie. Okej. Tutaj już nie doskoczę. <laughs> Ui. O, to ty. To ty.
Mhm. Dobra.
Przy ścianie.
Okej.
O, dziękuję.
Proszę. I teraz na górę.
Ja nie doskoczę już.
Ja potrzebuję czerwony blok.
Tak.
A ile sekund?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Nie doskoczyłam.
To jeszcze raz.
Jeszcze raz Pepsi.
Okej.
O, już doskoczyłam. Już jestem. Dobra, idziesz. Pepsunio, idź pierwsza. Pepsi.
Okej. Przeskoczyłem.
A ja mam bardzo trudny parkour.
No.
No bo jestem kolą.
Mhm.
Teraz ja na górę. Kurczę, spadłam. Stój gdzieś, yy, tylko żebyś się nie oddalał do drabiny. Nie do drabiny, do mostu.
O, spadł most.
Chodź szybko.
Spadł most. Jak to się stało, że spadł most?
Nie wiem. Nie wiem, Pepsi. <coughs> Kurde. Teraz to musi być idealnie.
Jest idealnie.
Chodź tutaj. Dobra, idziemy tu. Uj. Chodź, Pepsu.
Mhm. A, spadłem.
Nie.
Lepiej się.
Nie, tylko nie to. Dobra, idziemy.
Jest trudno.
Idziemy dalej. Szybko. Ja przeskoczyłam to niebieskie, no i, no i będę na ciebie czekać.
O. Okej.
Okej, teraz tu. O, parkour. Hmm. Nie! Zginęłam.
Mhm.
Dobra. Sorry. Sorry, ale umarłam.
Ja idę bokiem. Kurde. Ja idę bokiem. Tu, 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 tu. Tu, tu. Co się stało? Crafty Corn? A nie, to nie Crafty Corn. Myślę, że nie trafiłam. Dobrze, że nie trafiłam. Dobra, chodź tu, Pepsi. Pepsi. Czekam tu na ciebie.
No, idę.
O, jesteś. Teraz tutaj.
Okej.
Okej, mocne skupienie. Trzy, dwa, jeden. O, przeskoczyłam.
Mhm.
Teraz tutaj.
Teraz tu muszę wcisnąć klocek.
Ale trzymaj ten przycisk.
No, trzymaj non stop, non stop stoję na nim. Dwa, jeden, poczekaj. To jeszcze raz. Okej.
O, już jestem. Jestem. Jestem, tylko że tutaj.
Okej, idziemy.
Tak. Idziesz pierwsza. Pepsi.
Aha.
A ja nie. No dobra, ja też jestem. Skoczę.
O, fajna kładka.
No nie, kurde. Poczekaj chwilę. Odcinek? Okej, chodźmy. Kurde, ja idę na górę. Chodź tu na dół. Szybko, bo się zdenerwuję, tak? Tata, idź. Idź, Pepsi!
Nie, jest kładka.
Chodź, Pepsi, Pepsi. Tylko nie spadnij tym razem.
A, znowu spadłem. Nie skoczyłem.
Tu mi ten przycisk nie skacze.
Nie.
Znaczy nie działa.
Działa. Dobra, chodźmy. Tylko tym razem nie spadnij. Dobra, idziemy od nowa, widzowie, teraz. Gdzie ty tam idziesz dalej, Pepsi? A no tak, ja też idę. Ale ja tym razem wpadnę. A nie, nie wpadłam. Dobra, ale musimy teraz to całe przejść. O. Ja też jestem w podziemiach. Okej, teraz tutaj czekam.
Okej, stanąłem.
Okej. Okay. Aha, bo to tak trzeba. Jestem. Teraz ja idę pierwsza jako y, y, Pepsi, okej?
Mhm.
Okej, chodź Pepsi. Okej, no i ja muszę iść po drabinę. Nie po drabinę, tylko pod tą kładkę. Okej, idziemy.
Okej.
Poczekaj chwilę. Już idę, Pepsi. Chodź tu.
Teraz to będzie trudne, żeby przeskoczyć.
Nie będzie. Pokażę ci.
Okej, już przeskoczyłem.
Ja się trochę boję, ale dobra. Już to przeskoczyłam.
Okej.
Teraz te ściany masz. Ja mam niewidzialny blok, więc tutaj wchodzę. No i czekam, aż mi klikniesz.
O, bo tu muszę skoczyć. Tu muszę skoczyć. A, i tutaj, okej.
Okej. Okay. Sorry! Sorry, że zginęłam. Dobra, tym razem mogliśmy być czymś innym. Chodź szybko.
Mhm.
Pepsi.
Halo, a ja?
Myślałem, że przeskoczysz.
Nie. Już jednak nie daję rady.
To będę tam czekał.
Okej, ja już idę. A wy w tym czasie możecie, widzowie, zostawić łapkę w górę. Dzięki. Już zostawiliście? To dobrze. Czekam. Okej. Szybko. Ej, daj mi. Oddaj! Tata, bo ktoś mi zabiera.
To.
No jakiś czarny krasnolud.
Hmm.
Tata, nie klikaj już.
Okej. Przypadkowo skoczyłem, to zresetowało.
Już jestem.
Okej.
Ten krasnolud był cały czarny, tak jak na początku. Pamiętasz, był taki krasnolud.
Mhm. No.
Ile kosztuje odrodzenie? Nie. Dobra. Dobra, widzowie, teraz się pożegnamy. Eee, a teraz się, widzowie, pożegnamy. Wy... Upominam was o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. I teraz na razie.
Pa, pa.